Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj mówimy sobie nowy temat w Fortnite, czyli tak jakby frakcje, gry szpiegowskie, dlatego że jesteśmy po nowej aktualizacji. No i tutaj po prostu mamy właśnie nowe rzeczy, dlatego chciałbym wyjaśnić, o co chodzi w tym komputerku, gry szpiegowskie, czyli w wyborze frakcji, dlatego że odblokowaliśmy właśnie to w tym patchu, no i jest to nowa mechanika. Na wstępie zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę oraz użycia mojego kodu twórcy, a jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Pierwsze co musimy sobie tutaj kliknąć i wyskoczy nam takie coś. Jak widzicie, mamy duch i mrok, mamy dwie frakcje. No i na czym to polega? Do Fortnite zostało dane coś takiego, że będą takie gry, będzie taki tryb prawdopodobnie, który będzie takimi operacjami. I grając to, będziemy po prostu mogli używać sobie perków, zależnie którą frakcję wybierzemy. Ważne jest to właśnie, że grając te specjalne misje, czyli mecze operacji dokładnie, będziemy mogli odblokować kolejne bonusy. My sobie zaraz tutaj mniej więcej omówimy. No i tutaj na wstępie taką ważną informacją jest, że to nie działa na zwykłe gry na całe szczęście, także e, na szczęście tego na arenach czy zwykłych gierek nie będzie. Będzie to jedynie w tych meczach operacji. No i tutaj warto dodać, że e, frakcje możemy zmieniać. Jeśli wybierzemy sobie właśnie kat mrok czy duch, to wystarczy, że klikniemy tutaj i zmieniamy. Widzicie, jesteśmy agentem mroku, klikamy, jesteśmy agentem ducha. Także tak to działa. No i co za perki tutaj mamy? Zobaczmy, w duchu na przykład mamy, że mamy M-kę właśnie e, na start, mamy na przykład właśnie szybsze chodzenie podczas kucania, mamy jakieś tutaj e, miny zbliżeniowe, e, tutaj to, to są po prostu takie boosty jakby. Tutaj na przykład mamy, że gdy pływamy, to się leczymy, a na przykład szybciej przeładowujemy broń, gdy mamy ten perk. Także tak to działa. No i teraz mamy tutaj właśnie te perki podstawowe i potem mamy kolejne perki, które możemy używać. Na przykład jak odblokujemy sobie tutaj trzeci poziom, no to będziemy mieli gotowość do bitwy. Zaczynasz z kewikiem, czyli z osłoną, na przykład od tutaj e, broń średniego zasięgu o podwyższonej rzadkości, czyli po prostu zaczynamy chyba tą zemką e, zieloną bądź niebieską. Tutaj na przykład, że e, zaznaczamy przeciwników, których zranimy, także takie są tutaj buściki. No i tutaj właśnie mamy też podwójny skok na przykład w duchu. No i tutaj właśnie chodzi o to, że musimy sobie to odblokowywać. Tutaj jak widzicie będziemy dostawać ciągle nowe perki, dlatego że jest ich naprawdę dużo. Jak widzicie, jest czterdzieści pięć różnych perków, które są jeszcze nieodblokowane, także trzeba czekać. Także dosyć dużo tego jest. No i tutaj warto wspomnieć, że można właśnie dla obu sobie frakcji to odblokować i sobie po prostu wybierać, z których chcemy korzystać. Tutaj te perki są jak na razie inne dla każdej yy, frakcji i prawdopodobnie tak zostanie. Na przykład w, w mroku tutaj mamy e, zwiększenie celności broni z biodra, jak strzelamy, czyli bez przycelowania.
Nakaz stopowy, bo odzyskujesz osłonę, także całkiem spoko są po prostu te perki, także to jest taka zabawa. No i tutaj będzie można to grać z perspektywy, gdy ja to nagrywam, jeszcze nie ma tego w grze. E, prawdopodobnie o piętnastej właśnie dodadzą tę misję e, operacji, mecza operacji i będzie sobie można to odblokować. Chciałem właśnie nagrać o tym odcinek, dlatego że dużo osób nie będzie ogarniało, o co chodzi. Ja sam posiedziałem no z dziesięć minut i ogarnąłem, o co tutaj chodzi. Także jest to taki dodatek do tego sezonu. Według mnie całkiem spoko sprawa, myślę, że może się to przyjąć i że gracze będą grali właśnie te mecze operacji. My też pewnie na streamach sobie spróbujemy w to zagrać, także dajcie znać, czy wam się takie coś podoba. No i dajcie znać, którą obecnie wybraliście frakcję i która jest waszym faworytem, bo przypominam, że frakcję możemy zmieniać. No i tutaj też powiem cały czas, że jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, dlatego że tutaj w miarę szybko to omówiłem. Jeśli jednak czegoś nie wyjaśniłem dobrze, to śmiało po prostu piszcie, a ja postaram się ogarnąć. Także to było na tyle, dziękuję za uwagę, trzymajcie się do następnego, yo!